Cześć! Z okazji premiery pierwszego odcinka mojego podcastu NariVida zapraszam Cię do odkrycia techniki opracowanej przez Jose Silvę, amerykańskiego samouka i twórcę programu kontroli umysłu, znanego jako Metoda Silvy. Silva twierdził, że ludzka inteligencja potrafi świadomie funkcjonować w częstotliwościach fal mózgowych alfa i teta, co uznał za jedno z najważniejszych odkryć w dziejach ludzkości. Można przeczytać, że osiągnięcie głębokich stanów duchowych oraz kontaktu ze światem niematerialnym możliwe jest właśnie dzięki pracy mózgu na tych częstotliwościach. W tych stanach znajduje się także przestrzeń do samouzdrawienia, kluczowa w praktykach medytacyjnych, które pomagają wyciszyć umysł i dostrzec to, co umyka w codziennym pośpiechu. Zapraszam Cię teraz do wspólnej pracy z techniką Silvy. Usiądź wygodnie na krześle lub w fotelu. Możesz również leżeć. Jeżeli nosisz okulary, warto je zdjąć, by nic Ci nie przeszkadzało. Staraj się nie krzyżować nóg. Oddychaj naturalnie przez nos lub usta, tak jak czujesz się najwygodniej. Jeśli Twoje myśli zaczną gdzieś błądzić, nie martw się. To zupełnie normalne. Łagodnie przywróć uwagę na to, co mówię i podążaj za moim głosem. Nie przejmuj się, jeśli zaśniesz. Może to oznaczać, że Twój organizm potrzebuje odpoczynku. Zawsze możesz wrócić do tej praktyki. Jeśli zasypianie jednak będzie zdarzać się regularnie, spróbuj mniej wygodnej pozycji, może pomoże twardsze krzesło. Celem tego ćwiczenia jest utrzymanie świadomości. Zaleca się około dziesięć godzin praktyki, po których będziesz w stanie wprowadzić się w stan rozluźnienia samodzielnie, bez potrzeby korzystania z nagrania. Młodsze osoby mogą osiągnąć ten stan już po pięciu godzinach.
Dźwięk, który usłyszysz w tle, to dźwięk alfa, około trzysta herców, przerywany dziesięć razy na sekundę, aby był słyszalny dla Twoich uszu. Pomoże on w wprowadzeniu Cię w stan dominującej częstotliwości alfa, niezwykle korzystnej dla zdrowia fizycznego i psychicznego. Mózg wytwarza wówczas więcej fal w zakresie ośmiu do czternastu cykli na sekundę, co nazywamy stanem alfa. Zajmij wygodną pozycję i zamknij oczy. Weź głęboki wdech i podczas wydechu wyobraź sobie cyfrę trzy, powtarzając ją trzykrotnie w myślach. Następnie weź kolejny głęboki wdech i przy wydechu wyobraź sobie cyfrę dwa. Powtórz ją trzy razy w myślach. Teraz weź głęboki wdech i przy wydechu wyobraź sobie liczbę jeden i powtórz ją trzy razy w myślach. Znajdujesz się teraz na podstawowym poziomie alfa, którego możesz używać do osiągania różnych celów. Aby pomóc Ci zejść głębiej, będę teraz liczyć od dziesięciu do jednego. Z każdą cyfrą będziesz schodzić coraz głębiej w stan relaksu. Wyobrażaj sobie lub poczuj każdą cyfrę. Dziesięć, dziewięć, schodzisz głębiej. Osiem, siedem, sześć, głębiej i głębiej. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Teraz jesteś na głębszym poziomie relaksu. Skoncentruj uwagę na głowie. Poczuj skórę na czaszce. Może pojawić się lekkie drżenie, mrowienie lub uczucie ciepła spowodowane krążeniem krwi. Uwalniaj wszystkie napięcia i uciski, które mogły tam się zgromadzić. Wprowadź tę część ciała w stan głębokiego rozluźnienia, które będzie się pogłębiać z każdym kolejnym oddechem.
Przenieś teraz uwagę na czoło. Poczuj skórę pokrywającą czoło, jej drżenie i ciepło. Pozwól, aby wszystkie napięcia zniknęły, a czoło znalazło się w stanie pełnego relaksu. Skup się na oczach i tkankach wokół nich. Poczuj, jak delikatne wibracje i ciepło krążenia otulają te partie ciała. Pozwól, aby całkowicie rozluźniły się mięśnie wokół oczu, a wszelkie napięcia zniknęły. Następnie skieruj uwagę na policzki. Poczuj skórę twarzy, ciepło i drżenie, które mogą się tam pojawić. Uwalniaj wszystkie napięcia i uciski, rozluźniając mięśnie policzków coraz bardziej z każdym oddechem. Teraz skoncentruj się na szyi, na skórze pokrywającej szyję. Poczuj delikatne wibracje i ciepło krążenia. Pozwól, aby napięcia zniknęły. Wprowadź szyję w stan głębokiego rozluźnienia, który pogłębia się z każdą chwilą. Skieruj uwagę do wnętrza szyi. Rozluźniaj tkanki wewnętrzne, mięśnie i ścięgna, uwalniając wszelkie napięcia. Wprowadź szyję w jeszcze głębszy stan relaksu. Skup uwagę na ramionach i rękach. Poczuj dotyk ubrania na skórze w tej okolicy ciała, wibracje skóry i ciepło. Usuń wszelkie napięcia, które tam występują i wprowadź ramiona oraz ręce w głęboki stan rozluźnienia, który staje się coraz pełniejsze z każdym oddechem.
Przenieś uwagę na klatkę piersiową. Poczuj wrażenie dotyku ubrania na skórze oraz delikatne wibracje i ciepło. Pozwól, aby klatka piersiowa się rozluźniła. Skoncentruj się na wnętrzu klatki piersiowej, rozluźniając organy wewnętrzne, gruczoły oraz tkanki. Poczuj, jak każda komórka pracuje zdrowo i rytmicznie. Następnie skieruj uwagę na brzuch. Poczuj, jak ubranie delikatnie dotyka skórę i wyczuj subtelne wibracje. Usuń wszelkie napięcia z brzucha, pozwól mu się rozluźnić coraz głębiej z każdym oddechem. Skoncentruj się na wnętrzu jamy brzusznej, rozluźniając organy wewnętrzne, gruczoły oraz tkanki, aby funkcjonowały zdrowo i rytmicznie. Teraz skieruj uwagę na uda. Poczuj wibrację skóry, delikatny dotyk ubrania. Uwalniaj napięcia, które tam są. Wprowadź uda w głęboki stan relaksu. Wczuj się w subtelne wibracje pod mięśniami. Zauważ, jak stają się coraz bardziej wyczuwalne. Skieruj uwagę na kolana. Poczuj drżenie skóry pokrywającej kolana. Uwalniaj napięcia i uciski. Wprowadź kolana w głęboki stan rozluźnienia. Przenieś uwagę na łydki. Wyczuj wibracje skóry, pozbądź się wszelkich napięć i ucisków, wprowadzając łydki w stan głębokiego rozluźnienia, który będzie się pogłębiać.
Skieruj teraz uwagę na stopy, palce, spody stóp i pięty. Uczucie rozluźnienia zaczyna obejmować każdą część stóp. Wyobraź sobie, że stopy, kostki, łydki, kolana i uda nie należą już do ciała. Czujesz, jakby były wolne od napięć. Rozluźnienie obejmuje także biodra, barki, ramiona i ręce, aż w końcu całe ciało znajduje się w głębokim stanie relaksu. Aby pomóc Ci wejść w jeszcze głębszy, zdrowszy stan umysłu, zacznę teraz liczyć od jednego do trzech. Gdy dojdę do trzech, przeniesiesz się w swojej wyobraźni do idealnego miejsca relaksu. Jeden, dwa, trzy. Wyobraź sobie swoje wymarzone miejsce, w którym czujesz się całkowicie spokojnie i bezpiecznie. Pozwól sobie pozostać w tym stanie, odczuwając harmonię i wewnętrzny spokój, które cię otaczają. Teraz masz chwilę na to, aby zaprogramować swoje cele i intencje. Możesz wyobrazić sobie, jak realizujesz ważny cel, rozwiązujesz problem, przeprowadzasz udaną rozmowę, odnajdujesz wewnętrzną równowagę lub spełniasz swoje marzenia. Powtarzaj w myślach. Z każdym dniem czuję się coraz lepiej. Mam pełną kontrolę nad swoimi myślami, emocjami i zmysłami. Moje ciało i umysł są w doskonałym zdrowiu, a ja mam coraz więcej siły. Pozytywne myśli przyciągają do mnie wszystko, czego potrzebuję.
Podążaj za moim głosem, który poprowadzi cię dalej. Kiedy usłyszysz go ponownie, poczujesz, że godzina minęła w mgnieniu oka. Kiedy powrócę, weźmiesz głęboki oddech, rozluźnisz się jeszcze bardziej i pogłębisz swój stan relaksu. Teraz przenosisz się do swojego idealnego miejsca spokoju. Pozostań tam, aż znów usłyszysz mój głos. Oddychaj głęboko i pozwól sobie wejść w jeszcze głębszy stan relaksu. Każde zbędne napięcie opuści Twoje ciało i umysł. Poczujesz pełne fizyczne i psychiczne rozluźnienie. Kiedy będę kończyć, wyprowadzę Cię z tego stanu, licząc od jednego do pięciu. Na pięć otworzysz oczy. Poczujesz się pełna, pełen energii, przebudzenia, doskonałego samopoczucia i zdrowia. Różnica między geniuszem a przeciętnym umysłem polega na tym, że geniusze wykorzystują szersze zakresy umysłu w wyjątkowy sposób. Teraz ty również jesteś w stanie używać swojego umysłu w specjalny sposób. Te afirmacje są dla twojego dobra. Możesz je powtarzać, gdy osiągniesz głębsze poziomy umysłu. Pamiętaj, teraz mówię w Twoim imieniu. Rozwijające się zdolności umysłowe służą lepiej ludzkości. Każdego dnia, pod każdym względem, czuję się coraz lepiej. Pozytywne myśli przynoszą mi korzyści, których pragnę. Mam pełną kontrolę nad moimi zmysłami na wszystkich poziomach, w tym na poziomie świadomości wewnętrznej. Negatywne myśli i sugestie nie mają na mnie żadnego wpływu. Mój system odpornościowy jest w doskonałym zdrowiu i funkcjonuje perfekcyjnie.
Teraz masz chwilę, aby zaprogramować swoje osobiste cele. Wyobraź sobie ich realizację, rozwiązanie problemu, udane spotkanie, życiową misję, samospełnienie lub wymarzoną relację. Cokolwiek wybierzesz, będzie to dobre zarówno dla ciebie, jak i dla innych. Zacznij programowanie teraz.
Zrelaksuj się. Weź głęboki oddech i podczas wydechu zanurz się jeszcze głębiej w stan odprężenia. Podczas wdechu wyobraź sobie, że napełniasz się pozytywną energią, a podczas wydechu, że uwalniasz się od wszelkich napięć, niepokojów i lęków. Zrób kolejny głęboki wdech, a przy wydechu rozluźnij się jeszcze bardziej, pozwalając odejść wszelkim stresom i zmartwieniom. Za każdym razem, gdy przebywasz w tym stanie umysłu, doświadczasz pozytywnych efektów, zarówno fizycznych, jak i psychicznych. Możesz korzystać z tego stanu, aby wspierać swoje zdrowie fizyczne i psychiczne, jak również pomagać bliskim, przyjaciołom i znajomym w poprawie ich samopoczucia. Będziesz zawsze używać tych poziomów świadomości w sposób konstruktywny i twórczy, dla celów, które są dobre, uczciwe i pozytywne.
Będziesz częścią działań, które przyczynią się do tego, aby świat stał się lepszym miejscem do życia, tak, abyśmy pozostawili lepszy świat przyszłym pokoleniom. Będziesz traktować całą ludzkość jak swoją rodzinę, z pełnym zrozumieniem, współczuciem i cierpliwością. Zaraz policzę od jednego do pięciu. Kiedy dojdę do pięciu, otworzysz oczy, poczujesz się odświeżona, odświeżony, pełna, pełen energii i zdrowia, czując się jeszcze lepiej niż przedtem. Twój wzrok i słuch będą się poprawiać za każdym razem, gdy wejdziesz w ten stan umysłu. Jeden, dwa, powoli budzisz się. Trzy. Gdy powiem pięć, otworzysz oczy. Poczujesz się odświeżona, odświeżony, pełna, pełen energii i zdrowia. Jeszcze lepiej niż przedtem. Poczujesz się tak, jakbyś wypoczęła, wypoczął odpowiednią ilością relaksującego i regenerującego snu. Cztery. Pięć. Otwórz oczy. Czujesz pełną rzeźkość, doskonałe samopoczucie i zdrowie lepiej niż kiedykolwiek wcześniej. Ta jakość samopoczucia jest teraz Twoją rzeczywistością.